W Zespole Szkół Publicznych w Kaliskach odbyła się impreza rodzinna pod hasłem Bawimy się razem z mamą i tatą.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie, w szczególności zgromadzonych tutaj przedszkolaków, ich rodziców, kadrę pedagogiczną przedszkola w Kaliska oraz pracowników i gościa honorowego naszego dzisiejszego festynu, pana wójta gminy Kaliska Sławomira Janickiego. Na festynie otwartym z racji zbliżającego się Dnia Dziecka, jutrzejszego Dnia Matki i czerwcowego Dnia Ojca. Postanowiliśmy w tym roku, że te święta połączymy wszystkie razem i w sposób taki bardzo huczny będziemy je obchodzić w formie festynu pod hasłem Bawmy się razem z mamą i tatą.
Dzisiaj w szkole w Kaliskach mamy imprezę pod hasłem Bawmy się razem z mamą i z tatą. Imprezę tą przygotowali pracownicy Samorządowego Przedszkola Publicznego w Kaliskach przy pomocy oczywiście rodziców, którzy upiekli wspaniałe, smaczne ciasta oraz mamy w programie również grillowanie, kiełbaski, które zasponsorował GS Kaliska. Mamy różne inne jeszcze atrakcje, jak lody dla dzieci, stoiska najróżniejsze, na przykład malowanie twarzy, smaczne, jak już wspomniałam, smaczne jedzonko w postaci kiełbas, ciast, lody zasponsorowane przez Iglotex oraz zabawy, konkursy, które prowadzą animatorzy przygotowani i wyszkoleni właśnie do tych uroczystości. Dzieci na dzisiejszą uroczystość, na dzisiejszy festyn przygotowały część artystyczną dla rodziców. Każda grupa przygotowała również niespodzianki dla mamy i taty. Mamy otrzymały kwiaty własnoręcznie zrobione przez dzieci. Tatusiowie otrzymali krawaty, super taty i część artystyczna również wzruszyła wszystkich, no, do łez. Cieszymy się, ponieważ frekwencja jest naprawdę, można powiedzieć, wysoka. Liczymy, że jest tu 250 osób dzisiaj, także bardzo nam miło Z tego powodu, że tak licznie rodzice na ten festyn tutaj do nas przybyli. Festyn Bawmy się razem z mamą i tatą zorganizowaliśmy w sobotę, żeby wszyscy rodzice mieli możliwość uczestniczyć i bawić się na tym festynie razem ze swoimi dziećmi.
Organizatorzy przygotowali szereg atrakcji. Jedną z nich było czytanie wierszy przez wójta gminy Sławomira Janickiego oraz dyrektora szkoły Bogumiły Wałaszewskiej.
Wychowanie naszych dzieci w naszym kaliskim przedszkolu odbywa się między innymi poprzez czytanie bajek. Tak będzie też i dziś. Dlaczego nie mamy wykorzystać tak pięknej chwili, kiedy jesteśmy tutaj wszyscy razem? A teraz do Was zwrócę się, kochane dzieci. Za chwilę kolejne nasze spotkanie czytelnicze. Bardzo proszę, żebyście pilnie uważały, bo usłyszycie trzy ciekawe wierszyki, ale też spotkanie wyjątkowe, bo zaprosiłam dzisiaj bardzo ważnych i szacownych gości.
Jaś od stołu szybko wstał. Na podwórko pędzić chciał. Mama jednak głośno woła. Czekaj, Jasiu, spójrz dokoła, sprzątnij proszę talerz szybko, nie zachowuj się tak brzydko. Tłumaczyłam często tobie, każdy sprząta sam po sobie. Sprzątnij, Jasiu, też swój pokój, wówczas dam ci, synku, spokój. Twe zabawki leżą wszędzie, niech w pokoju ład znów będzie.
Jaś ze złości już się trzęsie, łza już wisi mu na rzęsie. Jestem dzieckiem, głośno krzyczy, czy to, mamo, się mnie liczy? Zamiast bawić się i śmiać, o porządki muszę dbać.
Część artystyczną przygotowały dzieci z miejscowego przedszkola, które zaprezentowały się swoim rodzicom.
Tyle dzisiaj niespodzianek, tyle przygód czeka nas. Pierwszy czerwca dla was czas. Dzisiaj święto wszystkich dzieci, to szczególny dla nas dzień.
Kocham cię więcej, niż przypuszczać możesz, więcej niż na to wskazują mecyny. Wiem, że cię nieraz zasmucę, zatrwożę. Wiem, że nieraz płakałaś z mej winy. Nawet gdy broję, wtedy tak samo kocham cię, mamo.
Czego ci życzyć w dniu twojego święta, mamo? Co rok powtarzam To samo. Życzę ci niskich okien ze słonecznym, zielonym widokiem, a nad oknem gałęzi kasztana, żeby kos miał gdzie śpiewać od rana. I co je?
Dlatego dzisiaj życzę ci, niech ci się milion gwiazdek śni, niech ci radości nie brakuje, na buzi uśmiech króluje. Dlatego dzisiaj życzę ci, niech ci się milion gwiazdek śni, niech ci radości nie brakuje.